Najłatwiejszy etap za nami, teraz będzie nieco trudniej. Dodatkowy problem to fakt, że na szkicu nie wszystko jest czytelne. Przyjrzyjmy się na początek głównym elementom skrzydła. Pierwszy to jego górna część plus linia wyznaczająca krawędź klap i slotów poprawiających aerodynamikę samolotu, a drugi główny element to bok skrzydła, czyli jak dla nas to jest to przednia część. I tymi dwoma obiektami zajmiemy się w pierwszej kolejności. Jeśli chodzi o tą górną część skrzydła, to właściwie przeważają linie proste, a przynajmniej w górnej części, natomiast dolna jest lekko zakrzywiona. Myślę, że krzywe Beziera będzie tutaj odpowiednim narzędziem. Wybierzmy. Zacznijmy rysowanie może przy kadłubie. Klikamy, ustawiając pierwszy punkt. Jedną z wielu zalet narzędzia krzywe Beziera jest fakt, że możemy przerwać rysowanie i sięgnąć do innych elementów interfejsu, na przykład aby przesunąć widok. Teraz bez problemu możemy kontynuować rysowanie, ustawiając punkt, węzeł w miejscu, w którym linia zmienia kierunek. I ponownie przesuwamy widok. Jednak w tym miejscu szkic niezbyt dobrze oddaje realny wygląd tego fragmentu. To wygięte skrzydełko czasem jest dodatkowym elementem, a czasem jest wyprofilowaną końcówką skrzydła, ale i tak chcielibyśmy narysować ten element jako element oddzielny, ponieważ będzie on w innym kolorze, a dokładniej w niebieskim. Niemniej przejście pomiędzy krawędzią skrzydła a tą końcówką powinno być zdecydowanie bardziej płynne. Ustawmy węzeł w tym miejscu i tworzymy profil skrzydła mniej więcej w ten sposób. Zaraz jeszcze to dopracujemy. Chodzi o to, aby skrzydło było niezależne od tego pionowego fragmentu. I kolejny węzeł. Teraz rysujemy drugą, ważniejszą. Dodatkowe węzły ustawiamy w tych miejscach, o których wiemy, że będą przykryte innymi elementami. Kończymy rysowanie także nie przeciągając narzędziem. Tworzymy więc linię prostą. Zamykamy obiekt. Drobna korekta, oczywiście narzędziem kształt. Ten fragment także będzie ukryty pod kadłubem. Możemy skorzystać z podobnej techniki jak w przypadku statecznika i przyciąć, ale myślę, że jest w porządku. Konstrukcja oparta o linie proste powinna się sprawdzić w tym miejscu. Ale zdecydowanej korekty wymaga krawędź skrzydła. Na tym etapie wprowadzimy jedynie drobne zmiany, całość dopracujemy już później, kiedy będziemy wypełniali kolorami. Jeszcze troszkę. Ta krawędź będzie widoczna nad wygiętym skrzydłem, dlatego jej kształt powinien być dopracowany w tym miejscu. Nic tu nie schowamy, tak jak w przypadku ukrywania elementów pod kadłubem. Powinniśmy poprowadzić linię tak, aby sugerowała kształt skrzydła widziany właśnie od strony tej zakrzywionej części. Od razu wykonajmy linię, która sygnalizuje krawędzie klap.
Także skorzystamy z narzędzia krzywe Beziera, choć równie dobrze sprawdzi się łamana. Jednak narzędzie łamana nie ma tej zalety co krzywe Beziera, czyli nie możemy przerwać rysowania i na przykład poruszać się w oknie rysunku. Tutaj także stosujemy zasadę, aby ustawiać węzły w tych miejscach, które będą ukryte, które będą pod innymi obiektami lub będą z nimi współgrać, to pozwoli nam zamaskować ewentualne błędy lub niedociągnięcia. W tym wypadku wybieram miejsca nad silnikiem. Z pomocą scrolla w myszce, ja akurat pracuję z myszką, kontrolujemy stopień powiększenia. Warto wykorzystywać też fakt, że Corel powiększa fragment przy kursorze, czyli tam gdzie kursor, ten fragment obrazu zostanie powiększony. Może aby nasz szkic był czytelniejszy, zmieńmy kolor narysowanych właśnie linii, na przykład na czerwony. Prawy klawisz, prawy, ponieważ zmieniamy kolor konturu. Jeszcze drobna korekta, tak aby linie nachodziły na siebie jak najdokładniej. Przyjrzyjmy się jeszcze uważnie, czy linia przebiega zgodnie ze szkicem. Jest prawie w porządku. Dodajmy jeszcze jeden węzeł, aby skorygować kształt linii w tym miejscu. Podwójne kliknięcie. I przesuwamy węzeł kawałek ku górze. Teraz jest w porządku. Górna część skrzydła gotowa. Zajmijmy się teraz bokiem. Także skorzystamy z narzędzia krzywe Beziera. Tutaj będziemy już mieli do czynienia z liniami krzywymi, więc krzywe Beziera sprawdzą się zdecydowanie lepiej niż na przykład łamana. Od razu też ustalmy, który fragment skrzydła będzie nad, a który pod, choć postaramy się z pomocą wypełnienia tonalnego połączyć obie części w jedną całość. Także zacznijmy rysowanie przy kadłubie. Również pamiętajmy, aby ten fragment nieco nachodził na sam kształt kadłuba, aby łatwiej nam było później dopasować wszystkie części. Drugi węzeł nad silnikiem. Kolejny punkt nad drugim silnikiem. Teraz krawędź. Sama końcówka jest zaokrąglona, dlatego w tym miejscu klikamy i przeciągamy wstępnie modelując kształt. I kolejny punkt. Nie wyszło najlepiej. Pamiętajmy, że pracując z krzywymi Beziera także możemy korzystać ze skrótu cofnij, czyli kontrol plus Z. Ja zostawiam tak jak jest, skorygujemy to po narysowaniu całej linii. Teraz dolna część naszego kształtu. Węzły ustawiamy również w tych miejscach, które będą zakryte silnikiem. W tej części wystarczające są jeszcze same kliknięcia, bez manipulowania uchwytami. Jest to praktycznie linia prosta. Kolejny węzeł, także linia prosta. Natomiast następny węzeł już z pewnością będziemy przeciągać. Klikamy, także nieco nachodząc na kadłub i przeciągamy uchwyt nieco ku dołowi, obserwując, w jaki sposób układa się linia. Ostatnie kliknięcie, zamykamy kształt.
Jeśli chodzi o takie sytuacje jak w tym miejscu, to podczas rysowania możemy posługiwać się klawiszem C, dzięki czemu utworzony zostanie węzeł ostry, który charakteryzuje się niezależnymi uchwytami, dzięki temu możemy linię poprowadzić w dowolny sposób po obu stronach węzła. Ja mam zwyczaj rysować kształt wstępnie, nie przejmując się ewentualnymi niedoróbkami, a następnie dopracować go po skończonym rysowaniu. Ten węzeł jest właśnie węzłem ostrym, więc bez problemu możemy tą część skorygować. Jeszcze drobna poprawka linii z drugiej strony węzła, czyli dolnej linii. Przyjrzyjmy się teraz pozostałym segmentom naszego kształtu. Jest w porządku, ale jak pamiętamy, z całą pewnością poprawki będzie także wymagała krawędź naszego skrzydła. Korzystamy tradycyjnie z narzędzia kształt. Jak widzimy, linia w tym miejscu została bardzo nieestetycznie zawinięta. Poprawiamy z pomocą uchwytów. W razie potrzeby możemy także skonwertować węzeł i dopracujmy pozostałą część krawędzi. Myślę, że węzeł w tym miejscu będzie zbędny, podwójne kliknięcie. Górną część ustawiamy zgodnie ze szkicem. Jeszcze dolny węzeł nieco w lewo, aby ten fragment ustawić także zgodnie ze szkicem. I jeszcze raz podkreślę, że wszystko dopracujemy na etapie wypełniania kolorem, wtedy dokładnie będzie widać, jak w rzeczywistości wyglądają nasze obiekty, a dokładniej ich wzajemne relacje. W tej chwili przeszkadza nam z reguły kontur. Mamy więc już dwa najważniejsze elementy skrzydeł. Z głównych pozostały nam jeszcze do wykonania silniki wraz z dodatkowymi elementami, ale to zostawimy sobie na później. Teraz zajmiemy się owiewkami. To nie są skomplikowane kształty, ale mamy ich około pięciu sześciu do wykonania. Jednak najpierw skoryguję nieco tą krzywą, zbyt mocno odbiega od szkicu. To po pierwsze, a po drugie nie jest płynna. Warto przyjrzeć się temu węzłowi nieco bliżej. Linia na lewo od niego jest linią prostą, natomiast na prawo krzywą, dlatego do dyspozycji będziemy mieli tylko jeden uchwyt sterujący, właśnie od strony krzywej. Powiększmy sobie fragment przy węźle, aby najpierw wyprowadzić uchwyt. Przeciągamy. Jak już pracujemy nad tym fragmentem, to skorygujmy także prawą część linii. Możemy przejść zgodnie z zapowiedzią do owiewek. Narzędzie krzywe Beziera pozwoli nam wygodnie tworzyć zarówno linie proste, jak i zakrzywione. Zaczynamy tradycyjnie nieco powyżej linii, w tym wypadku linii skrzydła, także po to, aby schować owiewkę właśnie pod skrzydłem. Taki zapas więc nam się przyda. Klikamy. Kolejne węzły oczywiście w tych miejscach, w których linia zmienia kierunek. Wystarczy kliknięcie, a w tym miejscu może nieco zaokrąglimy, czyli klikamy i lekko przeciągamy. Kolejny węzeł także powyżej linii wyznaczającej krawędź skrzydła i zamykamy obiekt. Poprzedni węzeł utworzyliśmy po prostu klikając, czyli tworząc linię prostą, więc teraz bez problemu uda nam się zamknąć całość właśnie z pomocą także linii prostej. Pierwsza owiewka gotowa.
Drobna korekta. I pytanie, czy pozostawimy te elementy tak jak są i nadmiarowe części będą ukryte pod skrzydłem, czy też zdecydujemy się je przyciąć. To już zależy od nas. Jeżeli obiekt jest w miarę estetycznie wykończony, tak jak w tym wypadku, to spokojnie możemy go pozostawić w takim stanie. A jeżeli chcemy przyciąć, to także nie będzie problemu. Czyli zaznaczamy skrzydło, przytrzymujemy Shift, zaznaczamy owiewkę i przycinamy. Choć teraz oba elementy dokładnie do siebie przylegają, a to nie zawsze wygląda w Corelu estetycznie. Widoczna jest w niektórych sytuacjach niewielka przerwa pomiędzy nimi, której w rzeczywistości nie ma. Po wypełnieniu obu elementów kolorem może się okazać, że będą wymagały korekty położenia. Możemy o to zadbać już na tym etapie, czyli na przykład delikatnie zmienić wysokość elementu, tak aby odrobinkę jednak nachodził na krawędź skrzydła. Skorygujmy, aby wyglądało troszkę estetyczniej, przemieszczamy górne węzły. To jest optymalne rozwiązanie w miejscach, w których da się je zastosować. Estetyczne wykończenie i ukrycie fragmentu pod innym obiektem. To jednak jest zadanie, którym zajmiemy się ostatecznie po ukończeniu rysowania. Myślę, że możemy przejść do utworzenia kolejnej owiewki. Krzywe Beziera. Tutaj widzimy, że mamy do czynienia praktycznie wyłącznie z liniami krzywymi. Zaczynamy powyżej krawędzi skrzydła. Kolejny może w tym miejscu. Przeciągamy narzędziem, tworząc łuk. Czwarty węzeł powyżej krawędzi. Zamykamy kształt. Można go jeszcze uprościć, czyli kształt, usuwając jeden z węzłów poniżej, ale myślę, że jest w porządku. Jest nawet estetycznie przy skrzydle, możemy więc przejść do kolejnej owiewki. Technika taka sama, zaczynamy powyżej krawędzi skrzydła. I kolejny ustawiamy w miejscach, w których linia zmienia kierunek. Tu przeciągamy zdecydowanie mocniej i zamykamy kształt. Podwójne kliknięcie na ostatnim węźle przekształci ten węzeł w węzeł ostry, dzięki czemu łatwiej utworzymy na przykład zamykającą obiekt linię prostą. Przy czym także po zakończeniu rysowania możemy dowolny węzeł skonwertować, na przykład właśnie na węzeł ostry i teraz dopracować tą górną, schowaną pod skrzydłem część. Warto przy każdym wektorowym rysunku dbać o to, by kształt był zoptymalizowany, jeśli chodzi o liczbę węzłów. Kiedy to tylko jest możliwe, czyli kiedy nie wpływa to na kształt obiektu, usuwamy węzły. Przechodzimy do rysowania kolejnej owiewki. Standardowo już krzywe Beziera. Pierwszy węzeł ustawiamy nad krawędzią skrzydła, klikamy lewym klawiszem, teraz kolejny. Oczywiście klikamy w miejscach, w których linia zmienia kierunek. Teraz lekko przeciągamy, ustawiamy punkt nad krawędzią dolnej części skrzydła, także linia prosta. Zamykamy kształt owiewki. Na szkicu nie do końca jest to dobrze widoczne, raczej widzimy tutaj coś w rodzaju wgłębienia, ale także w tym miejscu mamy do czynienia z owiewką. Utwórzmy ją, później pomyślimy, czy wykorzystamy w rysunku. W związku z tym, że nie widzimy jej na szkicu, ciężko powiedzieć, jaki powinna mieć kształt. Wykorzystajmy może kopię utworzonej przed chwilą owiewki. Duplikujemy.
Nieco zmniejszamy i myślę, że coś w tym stylu. Może jeszcze troszkę przeskalujmy. Jeszcze odrobinkę. I mniej więcej coś takiego. Nie wiem, czy wykorzystamy ten element, ale na tym etapie narysujmy go. Kombinacja klawiszy Shift plus Page Down, przesuwamy element na spód warstwy. I ostatni obiekt. Wygląda nieco inaczej od wcześniejszych owiewek. Tradycyjnie narzędzie krzywe Beziera i też tradycyjnie zaczynamy nieco powyżej dolnej części skrzydła. Podczas ustalania kolejnego węzła przeciągamy kursorem, aby utworzyć zgodnie ze szkicem zaokrąglenie. Pokrętłem zmieniam sobie stopień powiększenia, aby widzieć cały obiekt i tworzymy tą najdłuższą linię. Element będzie ukryty pod skrzydłem i pod silnikiem, więc ustawiamy właśnie w tym miejscu. I także przeciągamy kursorem narzędzia, aby odpowiednio wygiąć linię. Kolejne kliknięcie. Kiedy przeciągamy kursorem tworząc łuk, tworzony jest węzeł symetryczny, co wymusza określony kształt kolejnej rysowanej linii. Aby tego uniknąć, wcześniej powinniśmy kliknąć dwukrotnie na ostatnim utworzonym węźle. Jak już wspomniałem, ja wolę szybko utworzyć cały kształt, a następnie zmodyfikować go, poprawiając powstałe podczas rysowania błędy. Zamykamy kształt i ten etap pracy możemy uznać za prawie ukończony. Ta górna linia wyszła całkiem estetycznie, jest równoległa do krawędzi skrzydła. Poprawmy więc najpoważniejsze niedociągnięcie tego obiektu, czyli prawą boczną linię. Jak już widzieliśmy na etapie samego rysowania, problem jest z tym węzłem. Zaznaczamy i przekształcamy w węzeł ostry. Teraz możemy linię z prawej skorygować bez wpływania na kształt linii z lewej strony węzła. Wykorzystujemy do tego uchwyt i poprawmy od razu położenie samego węzła, a tym samym położenie dolnej linii. Popatrzmy jeszcze, jak wygląda sytuacja z lewej strony. Drobna korekta, ale ogólnie ta część jest akceptowalna. Przejdźmy do rysowania kolejnych elementów naszego samolotu, a dokładniej elementów skrzydła. A następnym obiektem będzie ta wygięta część skrzydła. Troszkę martwi mnie to połączenie pomiędzy krawędzią skrzydła a tym wygiętym skrzydłem, ale postaramy się o jakieś płynne przejście pomiędzy tymi elementami na etapie wypełniania kolorem. W każdym razie dopracujemy to w następnym etapie pracy, a teraz rozpoczniemy rysowanie właśnie wygiętego skrzydła. Również narzędzie krzywe Beziera. I zaczynamy od miejsca, które będzie schowane pod głównym skrzydłem. Pierwszy węzeł, drugi, linia prosta, więc po prostu klikamy. Za to przy następnym węźle będziemy musieli wykonać lekkie zaokrąglenie, dlatego przeciągamy narzędziem. Nie wyszło najlepiej, ale zaraz to poprawimy. Dokończmy rysowanie kształtu, pozostały nam jeszcze dwa kliknięcia.
Narzędzie kształt i przechodzimy do poprawek, czyli do górnej części wygiętego skrzydła. Lewa strona nieco ku dołowi, a prawa ku górze, tak aby górna krawędź była ułożona pod odpowiednim kątem. Akurat prawą stroną w ogóle nie powinniśmy się przejmować, ponieważ zaraz dojdzie tu jeszcze jeden element. Obok głównego kształtu widzimy także trzy dodatkowe trójkątne obiekty, które zaraz wykonamy. Na gotowym rysunku samolotu przy pełnym widoku takie szczegóły raczej nie będą widoczne, ale wykonajmy je, to nie są trudne elementy. Narzędzie wielokąt. Ustawienia już wcześniej dobraliśmy tak, aby tworzyć obiekty trójkątne. Na początek narysujmy sobie kształt obok skrzydła. Mniej więcej, za chwilę dopasujemy jego położenie i rozmiar. Narzędzie wskaźnik. Klikamy jeszcze raz, aby wyświetliły nam się uchwyty obrotu i obracamy o około dziewięćdziesiąt stopni. Ja dodatkowo przytrzymuję klawisz Ctrl, ale to nie musi być precyzyjny obrót. Ustawiamy na pozycji. Myślę, że jest w porządku. Duplikujemy z pomocą prawego klawisza. I ponownie ta sama operacja. Duplikujemy trzeci element. Boczne skrzydło oraz te trzy trójkątne kształty utworzą jeden obiekt. Z klawiszem Shift zaznaczamy więc wszystkie cztery elementy. Klikamy po kolei, jeszcze skrzydło i spawamy. Teraz dopracujemy górną część, aby przejście pomiędzy właśnie górną krawędzią skrzydła a tym trójkątnym elementem było płynne. Myślę, że wystarczy usunąć te dwa zbędne węzły, jeden podwójne kliknięcie i drugi. Zaokrąglony narożnik z lewej ma przede wszystkim podkreślać przestrzenny kształt skrzydła i wydaje mi się, że spełnia swoją rolę. Przechodzimy więc do kolejnego elementu. Tak jak już wspominaliśmy, to wygięte skrzydło znajdzie się pod głównym skrzydłem. Przesuńmy więc ten element na spód warstwy. Shift plus Page Down. Boczne skrzydło będzie miało kolor niebieski. Możemy zmienić sobie też kolor konturu, również po to, aby nasz szkic wyglądał przejrzyściej. Skrzydło z grubsza gotowe. Powoli przechodzimy więc do rysowania silników. Zaczniemy od tych elementów, które łączą silnik ze skrzydłem. A na pierwszy rzut pójdzie fragment na górnej części skrzydła. Także krzywe Beziera. Tym razem potrzeba będzie nieco więcej precyzji, jest to element widoczny w całości, więc nic nie da się ukryć pod innymi obiektami. Dodatkowo element ten w swojej górnej części będzie musiał współpracować z fragmentem reprezentowanym na naszym rysunku przez czerwoną linię. Zaczynamy. Pierwsza linia to łuk. Przy tworzeniu drugiego węzła przeciągamy, modelując kształt. I jak już wiemy, będzie nam trudno utworzyć kolejny segment ze względu na charakter węzła. Wyjdzie nam coś takiego. I też, jak już mówiliśmy, pomocne będzie podwójne kliknięcie na ostatnim węźle. Klikamy i teraz możemy swobodnie narysować linię o potrzebnym kształcie. Przeciągamy. Dalej możemy postępować podobnie lub narysować obiekt pobieżnie, a następnie skorygować, ponieważ i tak prawie zawsze trzeba nanieść jakieś poprawki. Zamykamy.
Narzędzie kształt. Zajmijmy się najpierw prawą stroną. Ustawiłem węzeł nieco za wysoko, musimy poprawić jego pozycję. I prawa boczna linia gotowa. Zanim dokładnie poprowadzimy dolną, zajmijmy się lewym węzłem. Zaznaczamy, przekształcamy w węzeł ostry. I najpierw boczna linia. Korygujemy położenie z pomocą uchwytu. Teraz możemy zająć się dolną. Krzywymi możemy manipulować nie tylko z pomocą uchwytów, ale także bezpośrednio chwytając linię w dowolnym miejscu. Poprawmy uchwyty, linia nieestetycznie zawinęła się przy węźle. I przejdźmy do górnej części. Dopracujmy boczną linię, ale jednocześnie też i górną. Boczna powinna przebiegać tak jak na szkicu, górna natomiast powinna pokryć się z linią czerwoną. Jeszcze korekta z prawej strony. Ta górna linia jest krzywą, dużo prościej byłoby ją odpowiednio ułożyć po przekształceniu w prostą, czyli w odcinek, ale jest akceptowalnie. Taki sam element występuje przy drugim silniku. Zobaczmy, czy uda nam się wykorzystać kopię. Duplikujemy prawym klawiszem. Powiększmy sobie. Zmniejszamy, ponieważ element ten znajduje się nieco dalej od patrzącego. I środkowym uchwytem zmniejszamy całość. Jest całkiem nieźle, resztę dopracujemy korzystając z węzłów. Przemieszczamy. Drobna korekta góry, choć wyszło zupełnie przyzwoicie. I jeszcze lewa strona. Teraz dolna najważniejsza. To wygięcie będzie podkreślać kształt elementu znajdującego się pod tym obiektem, czyli elementu łączącego silnik ze skrzydłem. I na tym kończymy, a w następnej części rozpoczniemy pracę nad silnikami i zaczniemy też wypełniać elementy kolorem.